Już skończyło się morze, skończyło się bycie w tym pięknym miejscu. Czas wrócić do zajęć i przyjechałam na ten moment do mojego Bolesławca, dopiero później pojadę do Niemiec. Tutaj mam naprzeciwko park wodny Orka, do którego chodzę. Byłam już na termach. Trochę odpoczęłam, a więc dziś przyszła mi inspiracja, żeby poruszyć temat mówienia wprost i proszenia o pomoc. To było dla mnie bardzo trudne. To była jedna z trudniejszych dla mnie lekcji, żeby poprosić o pomoc, żeby powiedzieć pomóż mi, żeby powiedzieć nie wiem, nie rozumiem, nie potrafię. To naprawdę było bardzo, bardzo ciężkie, ponieważ dużą część życia z różnych względów trzeba było udawać dla świętego spokoju. No i też grać tą rolę, że wiem, bo jak powiem, że nie wiem, no to pomyślą sobie, że jestem jakaś głupia, tępa i tak dalej. Także to było dla mnie ogromnym problemem, to powiedzieć, pomóż mi proszę, przepraszam, czy mógłbyś, mogłabyś mi pomóc? Przepraszam, potrzebuję pomocy. Czy możesz? Dziś mówię o tym spokojnie. Dziś nie mam problemu w zasadzie z poproszeniem. Ja widzę, że ludzie, większość ludzi bardzo dobrze reaguje, kiedy mówimy im wprost. Przepraszam, potrzebuję pomocy. Dokąd się udać? Czy, czy może mi pani pomóc? Zdarzało mi się w życiu, że ludzie, którzy nie byli związani z daną sytuacją, czy zdarzeniem, czy w urzędzie, czy gdzieś, oni po prostu pomogli. Kiedy się zwróci, przepraszam, czy może mi pani pomóc? Nie wiem, tak i tak. A kiedyś to było dla mnie bardzo trudne. Bardzo trudne było też powiedzieć wprost, że czegoś potrzebuję, z lęku, że mi odmówią. Ten lęk jest wszechpotężny u bardzo dużej ilości ludzi. Boję się poprosić, boję się powiedzieć wprost, bo mnie odrzucą, bo mnie uznają, że jestem taka albo nie taka. A jednak jeżeli komunikujemy wprost nasze potrzeby, to co chcemy, jasno, tego czego nie chcemy, to znacznie, znacznie łatwiej nam się żyje. Pamiętam, jak wiele relacji pokończyło się lub zawiesiło, lub w jakiś inny sposób, tylko dlatego, że nie umiałam jeszcze powiedzieć, Nie rób tak, przykro mi, kiedy tak robisz. Boli mnie to, kiedy to mówisz. Smutno mi, kiedy wracasz późno. Wydawało mi się, że ludzie po prostu wiedzą, mają wiedzieć. Nie wiem tak naprawdę skąd mają wiedzieć, ale tak mi się wydawało. I z doświadczenia pracy z ludźmi widzę, że bardzo dużo ludzi tak myśli, że ludzie powinni wiedzieć, a niby skąd mają wiedzieć, jeżeli im o tym nie powiesz. Czyli główna część problemów w jakichkolwiek relacjach, związkach to jest ten brak komunikacji wprost. Jeżeli nie powiemy wprost, nie mam czasu, nie mogę w tej chwili rozmawiać, nie mam czasu, muszę iść, przepraszam cię, porozmawiamy innym razem, a duża część się wiruje, nie wie, jak ma powiedzieć i co się dzieje wtedy, kochani. Wtedy narasta złość. Gromadzona złość w pewnym momencie tak wybucha jak tornado. I wtedy jest najczęściej po relacji. A więc nie kumulujcie, nie zbierajcie tego. Po prostu powiedzcie, spróbujcie. Trzeba spróbować, powiedzieć raz, drugi raz. I kiedy zobaczymy, że świat się nie zawalił, że nic się takiego złego nie dzieje, jeżeli ja proszę inną osobę o pomoc lub komunikuję jej wprost, co lubię, czego nie lubię, z jakiego powodu jest mi przykro i smutno. Duża część relacji rodzinnych również leży w gruzach często, tylko dlatego, że ludzie mówią za plecami. Z pewnością macie gdzieś siostry, braci, kuzynostwo, rodziny. Zobaczcie, jak często dzieje się tak zwane plotkarstwo. Ludzie nie mogą powiedzieć wprost, a więc mówią poza oczy. I co się wtedy dzieje? Jeżeli nie masz odwagi powiedzieć komuś wprost, bo boisz się, że go zranisz, to jeżeli nie powiesz wprost i nie mówisz wprost, to ranisz go jeszcze bardziej, a jak wybuchniesz, to zranisz jeszcze bardziej, zmiażdżysz. A więc spróbujcie. Nie wiem, do pani w sklepie, do sąsiadki, takie małe kroczki róbcie. Podejść do kogoś na ulicy, przepraszam, zgubiłam się, nie wiem, gdzie wyjść, gdzie jest taka, taka ulica. Czy może mi pani pomóc? Zobaczycie, że czasami ludzie pójdą z wami kawałeczek, żeby wam pokazać. Ale to kwestia tego w sercu. Tak naprawdę nie wiem i proszę, proszę o pomoc.
Takie magiczne słowo, jak mówią proszę, dziękuję, to proszę mi pomóc. To wielki akt pokory, kiedy potrafimy powiedzieć proszę mi pomóc. Nie potrafię, nie umiem, nie rozumiem. Przepraszam, czy możesz powtórzyć, bo nie zrozumiałam. Ile razy udawałam, że rozumiem? Niezliczone razy. Że umiem, że rozumiem. Nie dopytałam, bo się wstydziłam. Później zrozumiałam. Tak jak zrozumiałam i wychodziło zupełnie co innego. Bardzo y, duża część ludzi, którzy mają syndrom D D A, czyli syndrom dorosłych dzieci alkoholików, bądź syndrom D D D, dorosłe dzieci dysfunkcjonalne, to są dzieci o, o, o podobnych y, wzorcach, a więc te osoby szczególnie nie potrafią powiedzieć wprost. Nie potrafią powiedzieć wprost dlatego, że w domu się bały. Od dziecka się bały upomnieć o swoje potrzeby z lęku, że ich odrzucą, nie będą kochać, tato lub mama będą jeszcze więcej pić, jeszcze więcej znęcać się nad nimi. I takim sposobem to narasta. I później te osoby mają duży problem we wszystkich relacjach, szefa, rodzinnych, partnerskich. Ano właśnie między innymi z tego powodu, że nie potrafią jasno zakomunikować swoich potrzeb albo prosić o zaprzestanie czegoś tak normalnie. Smutno mi, kiedy tak robisz. Złości mnie, kiedy dużo mówisz. Złości mnie, kiedy tak milczysz. Ta druga osoba nie musi być naszym koncertem życzeń. Ona nie musi się zachować tak, jak my chcemy, ale my wydobędziemy z siebie coś, co nas uwiera, co nas kłuje bardzo mocno i wyjdzie to na światło dzienne. Czyli to mnie złości, kiedy już to nazwiesz, że cię złości, że ci smutno, że czujesz zazdrość, gniew, że cię irytujesz. Od razu następuje ulga, bo to zostało wypowiedziane. A więc tak mnie to zainspirowało z obserwacji też pracy z ludźmi, jak, jak wielu ludzi nie potrafi zakomunikować wprost, czego potrzebuje, co chce, a czego nie chce, czego zdecydowanie nie chce, żeby przy niej nie robić. Ma takie prawo, żeby, jeżeli ktoś nie chce, żeby przy nim palono papierosy, ma prawo to zakomunikować bądź opuścić. Jeżeli to jest jakieś miejsce, które jest wspólne, to myślę, że idzie dojść do jakiegoś konsensusu i można te sprawy dogadać. A więc, kochani, mówcie wprost. Zobaczcie, przykładem asertywności takiej prawdziwej jest dziecko.
Co dziecko małe powie? Patrzy na ciebie, czasem cię walnie łopatką czy czymś, mówi, nie lubię ciebie. To jest asertywność. Ja was nie, nie mówię, żebyście mówili w taki sposób do innych ludzi, bo jesteśmy starsi, ale dziecko komunikuje wprost. Ono robi focha, teraz jest złe, ono się nie bawi, to i to mnie złości. Ono komunikuje wprost. Malutkie komunikuje płaczem, drze się, bo czegoś, czegoś brakuje. A więc usiądźcie kiedyś tam, gdzie się bawią dzieci. Tam dobrze jest zacząć uczyć się tego komunikowania wprost. Tylko powtarzam, to nie znaczy, że masz iść do partnera i mówić nie lubię ciebie, bo, bo nie o to chodzi, ale tego wprost, że się nic takiego nie dzieje, że powiesz wprost, że potrzebuję twojej pomocy. Jedną z takich trudniejszych rzeczy jest konieczność, kiedy naprawdę nie ma, pójść pożyczyć pieniądze na chleb do drugiego człowieka. Jest to, jest to ogromnie trudne. Ten oczekiwanie tego psychiczka odmowy jest tak ciężkie, że wielu ludzi o to nie prosi. Czasem są głodni, a nie powiedzą. Gdzieś tutaj się zatną, bo proszenie, jak powiedziałam, jest wielkim aktem pokory. Tak, umieć poprosić, to jesteś już jeden krok na drodze ku pokorze. Wprost, zakomunikować wprost potrzeby, to również jest kolejny krok na drodze ku pokorze. A więc, kochani, miłujmy się, szanujmy się, mówmy sobie wprost. Nawet gdyby to miało być trudne i bolesne, jest to lżejsze, jeżeli jest wprost, niż mówicie komuś za plecami. To tak przykro później, jak się dowiecie, nie, że ktoś z wami był blisko, a później za plecami tam mówi do kogoś zupełnie co innego. Tak jest w rodzinach, tak jest w przyjaźniach, tak jest w sąsiedztwie, tak jest w znajomości. Zobaczcie, to plotkarstwo jest na tony. To jest, to jest wręcz aż trudno zmierzyć. A więc spróbujcie od dziś jeden test zrobić. Powiedzieć, przepraszam, czy możesz mi pomóc? Miłego dnia Wam, kochani, życzę z mojego pięknego Bolesławca. I do następnego razu. Pa, pa.